Cześć wszystkich, serdecznie Was witam w ten bardzo słoneczny dzień. U nas bardzo przyjemnie, bardzo jasno. Zobaczcie w tle za mną, jakie piękne pola, zielono, jasne niebieskie niebo. Jest jasno, jest słonecznie, ale nie mylcie, że jest ciepło. Nie jest ciepło. Pamiętajcie, że jesteśmy w Szkocji. Niestety jeszcze towarzyszy nam zimny wiatr. Pogoda jeszcze nie ustawiła się na jakąś tam porę letnią. W ogóle mieliśmy zimną wiosnę, więc samo słoneczko bardzo już cieszy i nastawia bardzo optymistycznie. Ręce palą się do prac polowych, więc postanowiłam, że dzisiaj zaglądniemy w pole i zaglądniemy do warzyw, które już znalazły się w gruncie w naszym ogrodzie. Chodźmy. Cześć wszystkim, kochani, co się tu wydarzyło? Chyba was tutaj długo nie było. Wreszcie zagospodarowaliśmy te ozdobne drzewka. Uprzedzam pytania, nie są to tuje, aczkolwiek drzewka ozdobne. Powiększony areał z truskawkami, w tym momencie mam pięć pięknych rzędów. Wysypane ścieżki bardzo grubą korą, co akurat tutaj wydaje się to może śmieszne, ale taka kora jest praktycznie niedostępna. Skoro się nam udało w takiej wielkiej ilości, w takich szerokich płatach, no to oczywiście bierzemy i kupiliśmy kilka wielkich toreb, wysypaliśmy na te grządki. Kolejne grządki oczywiście in progress, będzie to wysypane, będzie to zadbane w podobny sposób. No i aż przyjemnie zobaczyć. Zobaczcie, jaki widok. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka kołderka z moich marchewek. Tutaj z boku te cebulki. Tu się wkradła ozdoba ogrodowa. No piękne, no zobaczcie, no jak podusia. Cudowne. Zielenina jest, marchewki jeszcze nikt nie widział, ale legenda głosi, że wyrośnie, więc zobaczymy. Tutaj korzeniowa pietrucha. W tym momencie już jestem kilka kroków dalej niż byłam w zeszłym sezonie, bo w zeszłym sezonie ani marchewki, ani widu słychu pietruszki korzeniowej. Więc już widzicie, jest postęp, z czego się bardzo cieszę. Czosnek. W tym roku wiosenny, nie zimowy. Zobaczcie, jaki cienki, jaki żółtawy i w ogóle lichutki sadzonek specjalnie przeznaczonych do wysadzania czosnku, zakupionych ząbków w sklepach ogrodniczych. A tutaj skoczmy sobie na koniec Mój czosnek, czosnek zimowy, który posadziłam w zeszłym roku i później miałam ząbki czosnku do wysadzenia i użyłam go, bo mam bardzo dużo zapasów jeszcze z poprzedniego. Nie potrzebuję dużo, ale nawet większe ma liście, większe łodygi i w ogóle jakiś taki zdrowszy, a te takie chuderlaki, niby takie czosnki do wysadzenia. Królowa cebula. Królowa cebula się spisała. Piękne, kruche, zdrowe, sprężyste cebule. Różne odmiany. Serdecznie Was zapraszam do moich filmików, gdzie sadziłam cebulę, gdzie sadziłam czosnek. Postaram się podlinkować Wam tutaj w tym filmie. Nie są to długie filmiki, a wszystko po kolei wyjaśniam, jakie odmiany, gdzie kupione i jak sadziłam. I udało się kupić siatkę przeciwko tym fantastycznym motylkom, które potem nas uraczają swoimi młodymi, które pięknie zjadają kapusty. No nie damy się w tym roku. Kapusty wyglądają przyzwoicie. Tutaj bodajże kapusta Savoy, tutaj czerwona główka, tutaj klasyki, bodajże kamienna głowa, brokuły, pekińska królowa. Nasza pekińska, już jedną zjedliśmy, widzicie, tu brakuje miejsca. Tam był niedzielny obiadek z niej. I kolejne, proszę. Proszę. Tu chyba minęłam, to były nie tylko brokuły, tylko też kalafiorki. No i pięknie. No i potraktowaliśmy to siatką w tym roku. Dwa razy nam odmówiono um, zamówienie, skancelowano nam zamówienie, bo oczywiście niedostępne było na taką długość, tutaj poczuwam ponad dziesięć metrów. I odwołali nam, tak wiecie, po kilku dniach dopiero, że niby tutaj nie wysyłają w ten teren Szkocji, więc zostaliśmy na lodzie. Ponowne zamówienie, z którym się wydarzyło dokładnie tak samo i już straciliśmy cierpliwość, a te kapusty były przez dłuższy czas we folii, bo moja wiosna była mega, mega zimna. I wreszcie się udało, dlatego się tak cieszę. Może wiecie, dla Was nie ekscytacja, ale dla nas w ogóle fakt, że wreszcie ta siatka tu jest, to w ogóle jest efekt wow. Tutaj mam ogóreczki na folii.
Bo te maleństwa, nie wiem, czy, czy w ogóle lubią to. No nie wiem, czy w ogóle mi urosną. Próbowałam w zeszłym roku bez folii, próbowałam z folią, próbowałam z nakryciami, próbowałam nakryć, no i nie było nic. Więc w tym roku bardzo długo były we folii. Postanowiłam ściągnąć, bo wydawało mi się, że miałam oparzenia słoneczne. I chyba mi się wydawało dobrze, bo były bardzo żółte i takie, no nie wyglądały za ciekawie. Porobiłam troszkę naturalnych oprysków, wjechałam troszeczkę z mlekiem, wjechałam troszeczkę z drożdżami. No i tak wiecie, próbuję im tak troszeczkę pomóc. Pomóc, no bo chciałabym mieć troszeczkę tych polnych ogórków. Czy się uda, nie wiem. Posiałam też... Um, o jest, poczekajcie, wrócę się tutaj. Bo jak już posiałam ogórki, to sobie przypomniałam. Aha, i to są ogórki z rozsady. Zapraszam do mojego filmiku, gdzie wysiewałam je. I tutaj się przybija nieśmiało koper. Coś nieśmiało bardzo, jakiś taki wstydliwy, ale czy się uda, zobaczymy. W zeszłym roku wyrósł aż po niebo, za to nie było ogórków, więc w tym roku może wyjdą ogórki, a nie będzie kopru. Podobno tak mówi się, że jak macie koper świetny, to nie macie ogórków i odwrotnie, jak macie piękne ogóry, to nagle koper nie rośnie. No nie wiem, ciekawe, czy to tylko taka pogadanka, czy faktycznie tak jest. Ciekawa jestem, podzielcie się w komentarzach, chętnie poczytam, skąd się takie przekonanie wzięło, czy faktycznie tak jest. Tutaj cebulka dużo mniejsza niż ta, co przed chwilką Wam pokazywałam, bo jest to cebulka gigant, ale cebulka wysiana z nasion. Próbujemy, eksperymentujemy. Wiecie, jak to jest w ogrodzie. Ja się absolutnie z tym zgadzam. Nie ma błędów w ogrodzie. Są tylko eksperymenty. I naszym kolejnym eksperymentem są cebulki wysiane z nasionek. Myślę, że proces rośnięcia będzie wolniejszy. Już to widać, prawda? Wolniejszy, ale docelowo, jeśli ta cebula miałaby się gdzieś do jesieni, to ja nie mam nic przeciwko temu. Niech ona sobie rośnie i niech pięknie idzie w korzeń. Tutaj mam ciąg dalszy kapust pekińskich. Te są nie pod siatką, bo to są takie, wiecie, ala nie zmieściłam się, ale wysiałam i się udałam, więc nie zmarnowałam. Rozumiecie? To, co mi zostało z fajnych sadzonek, postanowiłam, że tutaj sobie to zostawię. Może być tak, że to puszczę pod siatkę, ale na pewno to nie było pod folią i tak sobie rośnie. I widzicie różnicę? Poczekajcie. Tu jest ta, która była bez folii, kapusta pekińska.
A tutaj jest kapusta pekińska, która była wysiana dokładnie w tym samym czasie na rozsadę, ale ona była chroniona pod folią. Czujecie tą różnicę? Ta już jest do zbiorów, bo tutaj jedna już schrupana. A tamta jaka maleństwo? Nikt mi nie powie, że nie ma różnicy. Niby na polu, ale osłoniłam folią i ona się świetnie miała. Tutaj sapie wzdycha korzeniowy seler. Też był z serii Nie mam miejsca, ale szkoda wyrzucić, piękna sadzonka, więc go tak powciskałam. Więc tu mam troszkę tych selerków, troszkę mam tej właśnie pekińskiej i tutaj już jest całe poletko, cała grządka w korzeniowym selerku. Też na folii, bo zielsko rośnie jak mrugnięcie oczami i już mam większe niż, niż moje sadzonki. Dla przykładu tu są moje buraczki czerwone, a tu jest chwast. No czy on nie jest większy? Ha. No pewnie, że jest większy. Te chwasty rosną dużo szybciej. A ja nie mam na głowie tylko plewienia. Więc spróbujemy sobie na folii. One bodajże w tamtym roku były też na folii i świetnie się miały. Tu kolejne chwasty, widzicie? Dla porównania chwast i tutaj buraczek. Czujecie to, prawda? Dużo większe niż moje warzywa. A tu takie cudo wymyśliłam. To na szczycie, na górze, już przekwitający rododendron. Miał być czerwony. Ja tu widzę ciemny róż, taki a la fuksja. No ale przecież już nie oddam, jak wkopany. Tutaj są róże. Tutaj wsadziłam niby jakieś pelargonie, ale to nie wiem, czy takie tymczasowe, czy to usunę potem. Jakoś tak chciałam, wiecie, przyjemnie to zrobić, a nie tylko jakieś tam pole z warzywami i taki, i takie bezosobowe. Myślę, że to troszeczkę nada charakteru i oświeży troszeczkę kolorami, tak wizualnie. Tutaj są fasolki. Tu ciąg dalszy buraczków. No cóż wam będę mówić, buraczki lubimy i, i używamy. Zamykam w słoiki naturalne starte i robimy, kwasimy sok buraczany. Więc tego potrzebujemy dużo. Tutaj mam kwiaty kosmos.
Tutaj mam piękny łubin. Piękny, aczkolwiek niewielokolorowy. Nie jest to multikolor, ale bardzo dużo ma kwiatów w tym roku. Więc jak najbardziej się cieszymy. Rozrósł się pięknie, ja go ścięłam na jesieni, odbił pięknie na wiosnę, więc kolega daje radę. I tutaj mam moje ziemniaczki. Króciutko Was jeszcze zabiorę pokazać, jak one mi rosną. Sadzone w jednym czasie, ale różne odmiany. Dlatego niektóre są dużo mniejsze, a niektóre już takie dość wypuściły zieleninę do góry. I tutaj w tej grządce odgrodzonej, zaraz przy tunelu, mam cukinie, korzety, żółte cukinie, zielone cukinie. I tak sobie rosną. Przyznam, że troszeczkę małe. Wydają mi się małe jak na ten czas, ale już widzę, że puszczają kwiaty, więc może dopiero się rozgrzewają po tej pogodzie. Nie wiem. Zobaczymy. Póki co wszystkie żyją, ja to się staram podlewać, ale no nie wiem, za dużych zmian nie widzę. Pojawiły się te kwiaty, no to tak mi daje nadzieję, że coś się tam dobrego dzieje. Naturalne gnojówki poszły w ruch. I może jak raz ożywią się na tyle, że powiększą się te liście i zacznie się tu coś dziać, zapełniać się troszeczkę ta grządka. Tutaj jeszcze zupełnie odchodząc od tematu ogródka warzywnego, postanowiłam sobie zrobić w tym roku takie donice przy drzwiach. I posadziłam sobie petunię, posadziłam sobie pelargonię. Pelargonia niby tak fajnie się rozrosła z tymi liśćmi, ale nie widzę kwiatów. Trochę mnie to martwi, ale to nic. Może petunie przekwitną i ruszy pelargonia, to będzie balans, bo może później będzie ta pelargonia cieszyć, a nie będzie taka pusta tylko w zieleni donica. Zobaczymy. Miało być multikolor, a pojawił się taki kolor fioletowy, ciemny. Bardzo fajny, ale wiecie, spodziewałam się różnych kolorów tutaj. I tutaj jedyna sztuka, trafiły się czerwone. No i jakoś tak bardziej do mnie przemawiają. Cudowne są. I czekamy na więcej, bo tutaj widzę już, o, przebijają się piękne kwiaty, więc czekamy na więcej. I takie małe, wiecie, coś małego, ale zawsze cieszy. Mam w takich donicach brązowych ala beczka na whisky, połówki beczki na whisky mniej więcej. O.
I tak już na zupełny koniec, na pożegnanie się z Wami w tym filmiku, chciałam Wam pokazać tą mikrokisteczkę. Jest to porzeczka czerwona J V T. Dość bujnie rośnie w porównaniu do moich innych, więc może jak raz jest to zdrowe i fajnie się mi rozrośnie. Przyjęła się dość fajnie. I tutaj ta kisteczka cieszy oczy, aczkolwiek nie nastawiam się, że coś z tego będzie i, i że zjem to. Tutaj jest kolejna, bo tu moje kaczuchy się przechadzają. I coś czuję, że głowa będzie skręcona na tą porzeczkę i obgryzione to wszystko. Ale póki co cieszę się, bo wsadzone były praktycznie dwa lata temu bodajże i nic nie było, więc w tym roku może jak raz. Może coś będzie fajnego z niej. Życzę Wam wspaniałego dnia. Cieszcie się swoimi ogrodami, swoimi warzywnymi ogródeczkami. Cieszcie się z pogody i do zobaczenia wkrótce w następnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie.